On hodował niedźwiedzie i teraz dostarczał te niedźwiedzie do cyrku. I teraz to był jakby pretekst, żeby mógł wyjechać za granicę do Stanów Zjednoczonych, bo on kupował te niedźwiedzie po okazyjnych cenach w Stanach Zjednoczonych. I był głównym dostawcą do cyrków, a tych cyrków było więcej znacznie wtedy niż dzisiaj. I każdy cyrk miał co najmniej jednego niedźwiedzia. Niedźwiedź zostawał spuszczony na noc. I właściwie poza jego panem to nikogo, że tak powiem, nie tolerował. Oczywiście te niedźwiedzie były różne, zmieniały się, ale było od razu tak wychowywane. Ludzie na wszelki wypadek omijali to okrągło, bo a nuż ten niedźwiedź wyskoczy. Prawda? Tam te niedźwiedzie przez ten miały jakieś przygody, tam jakiegoś psa zamordowały, któryś tam, w każdym razie coś tam się takiego zdarzało. Także to wymagało, że to było otoczone bardzo silnym, właściwie paroma rzędami płotu. I to takim do sforsowania dla niedźwiedzia trudnym, no a inaczej to czołgiem. Teraz miał w domu bardzo bogate archiwum swojej działalności szpiegowskiej, które było nieschowane i które bez przerwy uzupełniał w oparciu o własną wyobraźnię, ale także w oparciu o znane mu materiały bezpieczniackie, bo na przykład lubił tam wsadzać nazwiska niektórych ludzi, których pozyskał. Lubił tam wsadzać jakieś sytuacje, które się naprawdę zdarzyły. I ja tego nie czytałem, ale pokazywał mnie, to był naprawdę imponujący zbiór. I teraz, to był jego jeden zbiór, a drugi zbiór, który miał, to miał zbiór książek o mundurach, figur rozmaitych wojskowych, mundurów i tak dalej. To miał taką, to było jego hobby. To miał jeszcze coś takiego, zresztą bardzo ciekawy zbiór.
Miał żonę, ale żona nie była przyzwyczajona do niedźwiedzi, mieszkała gdzie indziej. Nie wiem, jak tam te stosunki utrzymywali, jakoś tam utrzymał. W każdym razie, jak on umarł, to ona przejęła to wszystko. W styczniu chyba 82 roku, czyli na początku stanu wojennego, kiedy on już nie żył, on umarł w grudniu, to w styczniu ukazała się w Trybunie Ludu notatka, można ją odczytać. Wpadło archiwum szefa kontrwywiadu KPN. Dzięki tam doskonałej pracy naszych organów znaleźliśmy bardzo głęboko ukryte, bo to było jawnie, ale w razie czego to trzeba było głęboko ukryć, ale nie do końca dokładnie, prawda? Znaleźliśmy głęboko ukryte archiwum tego i taka była notatka, która mnie bardzo ucieszyła w Trybunie Ludu. Teraz tak, już po porozumieniach gdańskich, w tym krótkim okresie, kiedy ja tam przez 3 tygodnie byłem na wolności, po paru dniach zgłosił się do mnie w trybie alarmowym, zgłosił się do mnie Niedźwiedź i mówi, niestety nasza współpraca zbliża się do końca. Ja mówię, dlaczego? Co jest takiego? Coś jest nie w porządku, czy coś, co ty chcesz? On mówi, słuchaj Leszek, ja mam do ciebie po prostu taką prośbę. Ja całe życie byłem oficerem wywiadu i wszystko, co przez całe życie robiłem, to było tajne. I teraz ja jestem umierający. Ja mówię, co to znaczy umierający? Mam raka tam trzustki czy czegoś i tak dalej. <coughs> Ujawniło to się niedawno. Lekarz nie chciał mnie tam nic więc za dużo powiedzieć. Tak wysłałem mu mojego brata, którego nie mam. A w stosunku do mojego brata to się otworzył i wszystko dokładnie opowiedział. Znaczy, trochę zmienił ubranie, nawet nie musiał bardzo tego robić, tam włosy inaczej uczesał i poszedł do niego i ten mu lekarz wszystko powiedział, no bo brat przyszedł. Bratu może powiedzieć, a choremu nie powie. I I lekarz mu powiedział rok czasu. Pański brat ma rok czasu na jesieni, gdzieś do jesieni przyszłego roku. I on mówi, ja ten ostatni okres chcę spędzić jako jawny działacz Konfederacji Polski Niepodległej. Ja się zgodziłem i w tej sytuacji, kiedy on już miał zostać ujawniony, to powiedziałem o tym Majce. Nie przypuszczałem, że zostanę tak szybko aresztowany, ale ponieważ on już będzie jawny, to to jest żadna tajemnica. I powiedziałem Majce, że jest tutaj taki facet, który się zajmował wywiadem, on jest ciężko chory, on się ujawni, będzie tutaj tam coś robił i tak dalej. A jeden z jego punktów kontaktowych jest na Tamce, tutaj tuż obok, niedaleko nas. W takim domu, który ma wyjście na trzy ulice. I z czego po dwa wyjścia do dwóch ulic. Tak trudny bardzo, że tak powiem, żeby kogoś przypilnować. Otóż i miałem o tym powiedzieć na biurze politycznym, no bo jak go ujawniamy, tego samego faktu ujawnienia, przedstawienia, to jest nasz tajny agent, który niestety jest chory i dlatego już nie może dalej pracować, to takiego ja nie przeprowadziłem. Ja powiedziałem Majce, nie zdążyłem powiedzieć nikomu, Majka powiedziała potem Szeremietiewowi, no i więcej. On zresztą sam, ja byłem przez cały czas pod jego obserwacją. Po latach się tutaj znalazł facet, który tam daleko mieszkał i który mi się mieszkał w tamtej części domu. I po latach mi się przyznał, że praktycznie codziennie sporządzał raporty właśnie dla Niedźwiedzia. Bardzo takie zwięzłe, ale bardzo częste, prawda? Także jak ja miałem katar czy coś takiego, widać, że jestem chory czy coś, to od razu leciał raport, że jestem chory, prawda? Przyszła rewizja, leciał raport, że była rewizja. I jak dużo wynieśli. Facet się dopiero po latach przyznał. Inżynier taki. Otóż zresztą już nie mieszka tutaj. Mieszkał jakiś czas, ale nie mieszka, to znaczy nie jest to z tych ojców założycieli tej spółdzielni, nie, tylko tutaj mieszka jakiś czas.
I umarł w grudniu. Umarł w grudniu 1981 roku. Odbył się pogrzeb. Bezpieka zastrzeliła niedźwiedzia, dostała się do środka.